Ja już zajmowałam głos ostatnio, także będę mówić krótko. Ja wnioskuję o nagrodę dla wszystkich księży, w tym dla ojca Daniela, o wielką nagrodę za zdanie egzaminu, za to, że w tym trudnym czasie pandemii nie tylko on, ale dla wszystkich księży, którzy właśnie byli wierni Kościołowi, wierni nauce Kościoła, wierni Panu Bogu. Wnioskuję o nagrodę dla nich. I myślę, że ja nie martwię się o ojca, bo ojciec jest dany nam od Ducha Świętego. Martwię się o wszystkich tych, którzy występowali przeciwko wiernym i przeciwko Kościołowi, którzy nie wpuszczali wiernych do Kościoła, a przede wszystkim, którzy profanowali i namawiali do profanowania i dalej profanują ciało Chrystusa. I to jest najważniejsze. Tu nie chodzi o ojca, tu nie chodzi o biskupa, tu chodzi o Kościół Święty. Dlatego apeluję o nawrócenie się i modlitwy ekspiacyjne, które mam nadzieję, że jeszcze uratują duszę władzy Kościoła. Tych, którzy dopuszczają się tych świętokradztw i którzy na dodatek do tego zachęcają wiernych. Tylko kapłan może dotykać ciała Chrystusa. I dziękuję z serca za to. I jestem w tej wspólnocie 11 rok. I dziękuję przede wszystkim za to, że jest tu godnie przyjmowana Komunia Święta. I nie jest to sprawa naszej wspólnoty tylko, ale całego Kościoła Świętego. I to właśnie z Polski wyjdzie iskra z miłości i miłosierdzia Jezusa, która uratuje Kościół. Ja w to wierzę. Matka Boża jest z nami. To ona depcze węża. Dlatego apelujemy jeszcze raz i prosimy. Ja od 1,5 roku chcę rozmawiać z arcybiskupem. Rozmawiałam z nim wiele razy. Byłam na wszystkich uroczystościach. Całowałam po rękach.
I szanuję bardzo go, ale przyszedł czas próby. Dlatego prosimy o opamiętanie. Z całego serca modlimy się co dnia. Ja mam Margaretkę za księdza arcybiskupa, a przede wszystkim za wszystkich, którzy też namawiają księdza arcybiskupa do złych decyzji. Niech się opamiętają, bo ja wierzę, że właśnie ksiądz arcybiskup nas obroni. Ja wierzę w to święcie przez te wszystkie lata. I mam nadzieję, że Matka Boża, która kocha arcybiskupa równie mocno jak księdza ojca Galusa, naszego pasterza, że Matka Boża uratuje Kościół w Polsce, a przez to na całym świecie. Amen.
Amen. Chwała Panu za te piękne słowa, bo któż nas może odłączyć od miłości Chrystusowej? Utrapienie, ucisk czy prześladowanie, głód czy nagość, niebezpieczeństwo czy miecz, jak to jest napisane. Z powodu Ciebie zabijają nas przez cały dzień. Uważają nas za owce przeznaczone na rzeź. Ale we wszystkim tym odnosimy pełne zwycięstwo dzięki temu, który nas umiłował. I jestem pewien, że ani śmierć, ani życie, ani aniołowie, ani zwierzchności, ani rzeczy teraźniejsze, ani przyszłe, ani moce, ani co wysokie, ani co głębokie, ani jakiekolwiek inne stworzenie nie zdoła nas odłączyć od miłości Boga, która jest w Chrystusie Jezusie, Panu naszym. Amen. Teraz uklęknijmy, odmówimy koronkę do Bożego Miłosierdzia. W tą Wigilię Święta Bożego Miłosierdzia będziemy błagać o miłosierdzie dla nas wszystkich, szczególnie o miłosierdzie dla biskupów, dla kapłanów, dla tych, którzy pobłądzili, dla tych, którzy stworzyli sobie świętego COVID-a, którzy zapomnieli o mocy Boga. Będziemy błagać na kolanach, przepraszając za wszystkie nasze winy, za nasze grzechy, za nasze zaniedbania. Za tych wszystkich kapłanów, którzy milczeli, kiedy powinni krzyczeć. Za tych kapłanów, którzy zamykali kościoły, domy Boże przed wiernymi, którzy nie wpuszczali wiernych do kościoła, którzy nie pozwalali w kościele działać Jezusowi w Duchu Świętym.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie,
święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi,
teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion, wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego. Stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego, Jezusa Chrystusa.
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiarujemy Ci ciało i krew, Duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Nasze błaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Święty Boże,
Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. O krwi
I wodo, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego Jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi wodo, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi wodo, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. Jezu, ufam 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 Tobie.
Tutaj jesteśmy przy tablicy upamiętniającej miejsce pobytu naszego świętego papieża Jana Pawła II. Jest napisane, w tym domu był i stąd błogosławił miastu i pielgrzymom Ojciec Święty Jan Paweł II. Wierzymy, Ojcze Święty Janie Pawle II, że jesteś teraz tutaj z nami, za to, że wstawiasz się za nami. I prosimy Cię, abyś także nas tutaj błogosławił, abyś błogosławił i wypraszał Ducha Świętego, aby zstąpił Duch Święty z nową mocą, aby wypalił całe zło w Kościele Świętym, aby wypalił całe zło w naszych sercach i abyśmy całkowicie byli oddani Duchowi Świętemu i Jego oblubienicy, która poprowadzi nas do nieba. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Amen.
Kościoła. Ludzie aktywność. Nie boję się jakiejś ekskomuniki. Gdyby coś jeszcze ekskomunikował księże, no to śmiało proszę, ekskomunikuj mnie teraz. Nawet każdego dnia przez wszystkie dni roku możesz mnie ekskomunikować. Jak ci się podoba.
Stoimy sztywno murem za Galusem. Mafie Kościoła atakują nas. Ojcze Danielu, szybko nie pękamy. Stoimy murem, wierzę, że wygramy. Watykan likwiduje dobrych ludzi. Nigdzie się nie ruszamy, skaczmy w ogień, to nasz Pan. Walczył z faryzeuszami, system podeptał swymi sandałami. To nie czasy ojca Pio, kiedy trzeba siedzieć cicho. Zrobili nam wirusa, który zburzy Boży plan. Razem za Galusem wołam jeszcze raz.
Murem za Galusem!
Murem za Galusem! Murem za Galusem! Murem! Murem!
Murem! Murem, murem, murem! Panu i
Galus! Jesteśmy z tobą!
Jesteśmy z Tobą, Ojcze!
Ludzie zaczynają takie ciche, a teraz po prostu
Zaufałem Panu i
właśnie czasem trzeba właśnie zaryczeć.
niczego nie muszę się
W końcu zabierze się za nas. Trzeba tutaj ludzie wierni. Potrzebujemy właśnie takich złych pasterzy, takie wilki, pasterskie psów. Wierni nie chcą takich pasterzy, którzy są jak wilki, którzy ich atakują, kąsają, wyją. Nie chcą. Dlatego jest czas, żeby tacy ludzie odnieśli do dymisji, żeby odeszli.
Cała Polska, ojcze, za tobą stoi murem kara boska. To, że zatonął oni wkrótce, no bo na tej łódce nie ma dla nich miejsca. Wiemy, że tak Bóg chce, nasz kochany Mesjasz, który w sercach mieszka. Wszystkich dobrych ludzi, nikogo nie przekreśla. Więc pora się obudzić, bo to co robią to dziś. Księdzu Galusowi to jest jakiś bullshit. Pora biskupowi powiedzieć, że gotowi jesteśmy stanąć murem, a Watykanowi wytknąć obłudę. Wszyscy jednym chórem, za księdzem Danielem, nasza siła w grupie, nie chcemy tych maseczek, są nam niepotrzebne, tak samo jak szczepionki. Sam każdy wie najlepiej, co zdrowe, a co szkodzi. Nie damy się zniewolić i ramię w ramię razem będziemy się modlić, jak uczył Galus Daniel. Ojciec Galus Daniel,
Niczego nie muszę się lękać, zaufałem Panu i już. Niczego nie muszę się
Dlatego ten atak jest taki właśnie.
bo On ma moc przezwyciężyć w moim sercu zło.
Ścigał. A tu już jest
Wierzę Mu, bo On ma właśnie taką moc.
Murem za ojcem Galusem!
Murem!